Wróciliśmy z zakupków i byłam dzisiaj po trochę rzeczy. Zapłaciliśmy dużo, ale wzięłam takie rzeczy e, droższe, takie rzeczy ciekawsze, w sensie, że e, będę robić jakieś fajne rzeczy z tego i zaraz wam pokażę, bo jestem tak podekscytowana. Cieszymy się dalej najcudowniejszymi smakami warzyw i owoców. Zapraszam na haul. Mamy dwa kilogramy truskawek, mamy brzoskwinki, ponad kilogram, kocham brzoskwinie, pomidorki malinowe, arbuz, bo nie jadłam jeszcze w tym sezonie i mamy, słuchajcie, a, kilogram najcudowniejszego bobiku. E, kupiłam też Alpro, kotlety sojowe, kiełbaski z dobrej kalorii. Mamy pitę, bo mam mega ochotę z kotletami sojowymi, z warzywami. Awokado dwa, bo po pierwsze była promka, po drugie y, mięciutkie. Jestem zadowolona, bo słuchajcie, tutaj leży mi awokado od jakichś dwóch, trzech tygodni i jest twarde i mi się wydaje, że już się do niczego nie nada. Jeszcze kupiliśmy takie mleczko, bo yy, naszła mnie ochota na jakieś smakowe mleko. To jest bardzo dobre i po prostu chcę je mega, mega schłodzić. Będzie pyszne takie dumlowe kakałko do picia. Może jakieś kostki lodu jeszcze zrobię. I to tyle. Cały tydzień się do Was nie odzywałam, ale potrzebowałam po prostu takiego totalnego resetu i odpoczynku, bo tak było mi ciężko wejść w tydzień pracy po urlopie. To było mega trudne, naprawdę. Po urlopie powinien być dodatkowy urlop na pogodzenie się z rzeczywistością, ale mamy już na szczęście weekend. Przetrwałam ciężki tydzień, nie mam jakichś giga planów. Dzisiaj też jest dzień mój okresowy, o którym Wam mówiłam kiedyś, że co cztery tygodnie wypada mi taki pierwszy okresowy dzień i staram się wtedy być taka wyrozumiała dla siebie. Wcześniej wstałam, nie byłam jeszcze głodna, byłam w takim szal robienia produktywnych rzeczy, więc zaczęłam ten dzień od ogarnięcia szafy. To, co się w tej szafie dzieje, to to jest jakiś dramat. Te ciuchy są powalane jak chcą. Większość leży jeszcze na suszarce, niezłożona po praniu i stwierdziłam, że to jest jedyny moment, kiedy to mogę ogarnąć. Skończyłam. Może nie jest najpiękniej, ale i tak bałagan będzie za parę dni. Chciałam po prostu przejrzeć te wszystkie rzeczy. Tam z tyłu mam rzeczy, które dobrze będzie sprzedać, ale dzisiaj się za to na pewno nie zabiorę. Tutaj mam e, najważniejsze rzeczy i tutaj, także no ja tych ciuchów dużo nie mam, więc też dużo miejsca to nie zajmuje. Najwięcej miejsca zajmują bluzy, bo bluzy są największe, a ja mam ich trochę. I, I to jest problem, bo właśnie koszulki zajmują bardzo mało miejsca, a bluzy całą szafkę. Tyle, nie chcę tych ciuchów widzieć przez najbliższy czas.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam mój dzień jedzenia, ale nie będzie to taki typowy dzień jedzenia, jak zawsze widzieliście na moim kanale, bo dzisiejszy film jest sponsorowany przez aplikację OXY Dieta plus Treningi i właśnie chcę Wam opowiedzieć o tej aplikacji, żebyście dowiedzieli się co nieco więcej, a później pokażę Wam jedzonko, jakie będę przygotowywać z pomocą tej aplikacji. Aplikacja OXY łączy w sobie wszystko, czego potrzebujecie po to, aby rozpocząć swoją przygodę lub kontynuować z, z nieco zdrowszym trybem życia. Przede wszystkim chodzi tutaj o dietę i treningi. W tej aplikacji macie przeróżne przepisy, cztery warianty diety do wyboru. Macie przypomnienia o nawadnianiu, zaznaczanie, ile wody wypiliście, treningi ze specjalistami dostosowane do tego, co w danym momencie potrzebujecie. Są treningi na początek, są trudniejsze treningi, są treningi krótsze, są treningi dłuższe. Wszystko jest ustawione pod Was. Wybieracie sobie dietę, możecie wymieniać poszczególne składniki albo wymieniać całe dania. Po przygotowaniu diety aplikacja automatycznie generuje Wam listę zakupów, z którą możecie sobie pójść do sklepu i w tej aplikacji od razu odhaczać, co zostało dodane już do Waszego koszyka. W tej aplikacji możecie monitorować postępy diety i treningu, gubienia masy ciała, przybierania na wadze, macie też kontakt z dietetykiem. Możecie sobie wybrać dietę w wersji Simple. Jest to dieta, którą ja też wybrałam. Jest to dieta, która polega na tym, że w ciągu dnia macie cztery posiłki. Te posiłki są przygotowywane z dosłownie kilku składników każdy i przygotowanie ich zajmuje dosłownie parę minut. Tak naprawdę parę minut, bo możecie sobie zrobić jajecznicę albo kanapki z jakimś twarożkiem. Nie są to żadne eksperymentalne dania, wyszukane, niesamowite mm, kombinacje smakowe. Są to przede wszystkim bardzo proste posiłki, które zrobicie szybciutko i w momencie, kiedy na przykład pracujecie w ciągu tygodnia i macie mniej tego czasu, to robicie ten posiłek dosłownie chwilkę i macie wyliczone kalorie, wyliczone makroskładniki, macie przygotowaną listę zakupów, więc nie marnujecie jedzenia i wszystko, wszystko się zgadza w tej aplikacji. Monitorujecie sobie picie wody, monitorujecie sobie efekty yy, tego, co tak naprawdę chcecie osiągnąć, bo możecie tam sobie wybrać zgubienie kilogramów, przy, przy, przybranie na wadze albo po prostu utrzymanie waszej wagi, bo nie każdy, bo nie każdy, kto chce przejść na nieco zdrowszy tryb diety i treningu, chce się odchudzać, więc to jest oczywiste, więc takie opcje są. I w tej aplikacji możecie sobie wymieniać dosłownie wszystko. Ja na przykład bardzo nie lubię mango, bardzo nie lubię papryki w dziewięćdziesięciu procentach form jej przygotowania, nie lubię kolendy, nie lubię kaszy gryczanej, bardzo dużo rzeczy nie lubię i kiedy widzę taki produkt, klikam na niego i od razu go wymieniam, wywalam go, chcę o nim zapomnieć i to jest możliwe. Przeglądając te wszystkie przepisy, wykonując te przepisy już na kilku dniach, zauważyłam, że tak dosłownie dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników możecie wymienić. Czasami są składniki niewymienialne, ale to jest bardzo, bardzo rzadkość.
Bo no mówię Wam, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników możecie wymienić. Paprykę na pomidora, coś tam na coś tam. Widzicie skomponowaną dla Was dietkę, ale coś Wam nie gra, więc każdy posiłek sobie klikacie, wymień i przeglądacie posiłki, wymień, wymień, wymień i kompletujecie sobie całkowicie nowy jadłospis, który później możecie powtarzać. Ja uwielbiam mieć taką dowolność, że ja na przykład, kurde, nie mam ochoty na słodkie śniadanie, mm, zjadłabym kanapki, pyk, wymieniam i mamy, i mamy i jesteśmy zadowoleni. Ja wybrałam wersję diety wegetariańską. Jest, jest też dieta, która, w której skład chodzi, wchodzi to mięso, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o wariant wegański, to aktualnie nie ma takiego wariantu, ale przy tych przepisach wegetariańskich bardzo często są właśnie wegańskie zamienniki, na przykład, że mleko zamieniacie na napój sojowy albo jakiś twaróg na tofu, więc tak naprawdę wszystko można dostosować pod siebie. I dzisiaj bardzo, bardzo chcę Wam pokazać taki jeden dzień jedzenia, gdzie te przepisy będą naprawdę bardzo proste, bardzo y, takie składające się z prostych, tanich składników, które kupicie w każdym sklepie, nawet w Żabce, więc y, to jest po prostu genialne, że nie trzeba od sklepu do sklepu jeździć, bo w tym jest to, a w tym jest to. Większość składników możecie mieć nawet na co dzień w domu. Na śniadanie mamy jajeczniczkę z pomidorami, miała być z papryką, ale sobie wymieniłam, i dwie kromki chleba. Jajeczniczka jest, jajeczniczka jest z przyprawami. I co Wam powiem? Ja zazwyczaj, kiedy jem posiłki z jakiegoś, wiecie, jadłospisu albo od kogoś, kto mm, mi przygotowuje rozpiskę, to mam taką jedną zasadę, że przede wszystkim oceniam posiłek pod tym kątem, czy ja zrobiłabym sobie sama coś takiego w domu bez żadnej rozpiski. No i co ja mam Wam powiedzieć? Jajecznicę robię często. Czy to w jajecznicę, czy to w formie tofucznicy wegańskiej, ale jajecznica jest u nas często. I możecie tak pomyśleć, ale co to jest? Co to jest zrobić jajecznicę? Właśnie o to chodzi, że nic, że to jest dosłownie parę minut. To w tej diecie jest fajne. Macie kilka składników, prostych, tanich składników, które zamieniacie w posiłek dosłownie pięć minut, to jest maks, z robieniem na patelni. I to mi się podoba, bo ja pracuję na co dzień od poniedziałku do piątku i wtedy tego czasu na gotowanie jest mniej. Mam też inne obowiązki, więc znacie moją, znacie moje yy, kuchenne podboje, że ja lubię eksperymentować, ale ja to raczej robię, jak mam wolne albo jest weekend, a w tygodniu jadam zwykłe, zwyczajne posiłki typu jajka. Ja sobie zrobiłam taką mocno, mocno ściętą jajówę, bo ja taką bardzo lubię. Kiedyś jadłam taką mega płynną, a teraz ścięta jajówa musi być, bo jakoś tak Odpycha mnie ta zbyt płynna. To jest śniadanie, które po pierwsze jest w takiej porcji, jakiej ja bym, jaką ja bym sobie zrobiła. Jest chlebek, czyli moja miłość, gluten na zawsze. Jest pomidorek, są warzywka i ta porcja zdecydowanie mnie nasyci i myślę, że nasyciłaby mnie nawet przy trzech posiłkach dziennie, a tutaj będziemy mieć cztery posiłki w ciągu dnia. Oceniam ten posiłek na okejkę.
Jak widzicie, w tej aplikacji też są ćwiczenia. Miałam w planie dzisiaj zrobić trochę ćwiczeń i pokazać Wam to nieco dokładniej, ale przez to, że mam ten okresowy dzień, stwierdziłam, że nie chcę dzisiaj ćwiczyć. Ten dzień jest zdecydowanie dniem biurkowo-kanapowym. Jeżeli chcielibyście sobie przetestować taką aplikację, to możecie ją przetestować z moim kodem ze zniżką dwudziestoprocentową. Możecie kupić sobie tę aplikację na miesiąc lub od razu na rok. Zeskanujcie kod, który wyświetla Wam się tutaj na ekranie lub kliknijcie w link w opisie i przeniesie Was to do sklepu, w którym możecie tę aplikację zakupić z moją zniżką.
Strasznie się pochmurno zrobiło i chyba lunie i będzie burza za chwilę, więc jest tak mega ciemno, jak widzicie. E, mam szejka i mam szejka z płatkami owsianymi. Ja chyba tak nie piłam nigdy. E, raczej wolałabym zjeść po prostu owsiankę, a wypić szejka bez tego, bo ja lubię pić takie bardzo, bardzo płynne rzeczy, a przez te płatki owsiane to jest gęste, ale rozumiem, że wiecie, więcej energii, więcej węglowodanów, ale wolałabym sobie to dorzucić w innym posiłku. Ale i tak jest to pyszne, bo truskawki użyłam świeżych, bo miałam już takie do wyjedzenia i truskawki robią robotę.
Twoje życie.
Kolejny posiłek jest równie mega, mega prosty, bo będę miała serek wiejski z warzywami, była papryka i ogórek, ale ja sobie wymienię na kalarepkę. Jeszcze do tego będzie chlebek i ile mi to zajmie? Dosłownie parę, parę sekund i będziemy mieć pyszne jedzonko. Znowu miałam mieć dwie kromki, ale stwierdziłam, że zrobię sobie jedną grubszą i miałam użyć e, oliwy, żeby sobie spryskać, a ja sobie po prostu spsikam czymś takim e, i podpiekę chwilę na patelni.
Swojego czasu, jak chodziłam pracować stacjonarnie do biura kiedyś, to bardzo, bardzo, bardzo często jadłam rano śniadanie, a do biura brałam sobie serek wiejski, normalnie taki w opakowaniu, jakieś warzywo albo jakiś owoc i bułeczkę, czy tam jakieś kanapeczki, kromeczki chleba. Bardzo dużo jadłam serka wiejskiego. Później z serka wiejskiego robiłam tylko placki i nadal je robię, takie z pieczarkami i z cebulką czerwoną, ale w sumie tak teraz, jak tak sobie jem ten serek wiejski, to mam taką nostalgię i, i takie wspomnienia, naprawdę taki fajny, wiecie, świeży, zdrowy posiłek. Ja sobie to wszamię i biorę się za angielski. Jak byliśmy w tym Amsterdamie, to zamarzyłam sobie przeprowadzkę za granicę. Jak pierwszy raz przyjechałam do Warszawy, to miałam też takie, że zakochałam się w Warszawie i stwierdziłam, kiedyś się tu przeprowadzę. No i jestem w sumie. Hello, mieszkamy w Warszawie. E, I strasznie mi się ten Amsterdam spodobał, ale bez języka, no to wiadomo, nie za bardzo pracę znaleźć, e, więc trzeba teraz cisnąć ten angielski na poważnie, żeby poduczyć się, żeby po prostu otworzyć sobie jakieś, jakieś możliwe ścieżki inne życiowe czy karierowe, bo nawet w Polsce trzeba umieć bardzo dobrze angielski, żeby dostać pracę, a za granicą no to już w ogóle. I chcę się po prostu do tego przyłożyć, póki mam czas, póki mam siłę do tego, bo później może już być za późno, jak, pod, jak podejmiemy jakieś kroki. Kurde, no powiem wam, zamarzyło mi się troszeczkę, więc trzeba sobie pootwierać parę drzwi, a przynajmniej nie zamykać, więc weźmy się za to i standardowo wracam do mojego kursu na platformie takiej z kursami językowymi. Później pewnie jak sobie trochę tam wyrobię regularność, to może na jakieś lekcje się zapiszę, żeby rozmawiać, bo chcę, chcę naprawdę na poważnie przycisnąć. Czuję po prostu, że coś mi może w życiu uciec przez to, że się za to nie wzięłam. I tak już jest późno, ale po prostu teraz już każdy dzień jest na wagę złota, więc chcę po prostu sobie nie zamykać, nie odcinać drogi na fajne rzeczy, które mogą się wydarzyć, bo tak jak wam mówię, strasznie mi się ten Amsterdam spodobał i gdyby była kiedyś możliwość znaleźć tam pracę i się przeprowadzić, kupuję łódkę i, i, i lecę. No, także y, <laughs> trzymajcie kciuki, żeby moja regularność mi poszła tym razem dobrze, bo zawsze tak się biorę i re- z regularnością jest ciężko. Staję jeden dzień przerwy zrobię i już jest koniec po prostu, już nie wracam do tego. Teraz damy radę, teraz przyciśniemy. Muszę sobie tylko wyobrażać siebie, że jestem w tym Amsterdamie. Płynę sobie na swojej łódce po kanale, płynę sobie na zakupy łódką, chodzę sobie tymi uliczkami z kamieniczkami. To jest po prostu siła wyobraźni, siła sugestii, siła przyciągania. Zrobimy to, zrobimy to. W sensie nie, nie mówię, że się będę przeprowadzać do Amsterdamu, ale chcę mieć tę możliwość i, i żeby po prostu taka głupota mnie nie ograniczała, jak to, że się nie przyłożyłam. No.
Na ostatni posiłek robimy takiego bowla z awokado, z warzywami, kaszą i z jajkami na twardo. I jem dzisiaj drugi raz jajka. Zazwyczaj tak nie jem, ale jakoś tak spodobały mi się te posiłki bardzo w tym jadłospisie, więc stwierdziłam, że rano zjem jajecznicę, teraz zjem bowla z jajkiem. Jakoś tak bardzo miałam na to dzisiaj ochotę, więc sobie powymieniałam. Też spoko opcja właśnie, że sobie wymieniacie to, na co macie ochotę. Także czekam, aż mi się wszystko ugotuje, potem pokroję kilka rzeczy i będzie już gotowe. Domo jest niesamowity. Wysprzątał dosłownie całe mieszkanie na błysk. Nawet mi biurko ogarnął. Patrzcie, jak pięknie. I teraz jeszcze kwiatuszki mamy tutaj. Nie wiem, czy już wam mówiłam o tych kwiatkach, ale sytuacja jest taka, że ja mieszkam yy, tak, że jak jadę komunikacją, to przesiadam się na rondzie Bemowo. Tam już kilka razy widzieliśmy taką starszą panią, która wieczorami, naprawdę późno, nawet o dwudziestej pierwszej stoi i sprzedaje kwiatki. I po prostu w końcu, w końcu zebraliśmy się, żeby podejść do bankomatu, wypłacić jakąś kasę, kupić u niej jakieś kwiatki. Ja nie kupuję kwiatów do domu na co dzień, Dominik też mi nie kupuje kwiatów, bo nie przepadam. Ale jakoś tak strasznie mi jest przyjemnie patrzeć na te kwiaty i całe, i kupiliśmy je przedwczoraj. I ja sobie tak cały czas je podziwiam, dbam o nie, wymieniam im wodę i jestem, jestem zachwycona i to jest taki, taki bukiet łąka dosłownie. Tak czuję się, jakby to była łąka i tak pachnie, jakbym była na łące. I chyba będziemy regularnie kupować kwiatuszki z takich miejsc, od takiej pani, bo pierwsze robimy coś dobrego, po drugie mamy bardzo ładne kwiatuszki. I ja jestem zadowolona i teraz w mieszkaniu jest jak w łące i właśnie o to chodzi, że teraz, jak, to, jak domo tak cudownie posprzątał mieszkanie całe, to ja sobie te kwiatuszki stawiam i to jest kwintesencja po prostu wszystkiego posprzątania, ogarniętego mieszkania. Tam się robi jedzonko samo praktycznie. dziesięć na dziesięć oceniam posprzątanie i kwiatuszki. Więc słuchajcie, jeżeli w waszej okolicy widzicie czasami takie starsze osoby, które coś sprzedają w jakichś takich, wiecie, nie na, na takich no, normalnych sklepach ze stanowiskami, to kupcie coś, bo naprawdę czasami nawet jakiś kwiatek za pięć złotych, pięć złotych dla kogoś to może być naprawdę bardzo, bardzo dużo. To, jak ta pani się ucieszyła, dziękowała nam, życzyła nam wszystkiego dobrego, było tak piękne i ja się tak dobrze poczułam. Jednocześnie było mi też bardzo przykro, bo taka osoba nie powinna tam stać o dwudziestej pierwszej, tylko sobie chillować w domu z herbatą, ale cieszę się, że mogliśmy chociaż troszkę pomóc, kupując te kwiaty i myślę, że to nie ostatni raz.
Kocham czystą pościel. Jestem tak wdzięczna, że domu posprzątał. Tak bardzo, tak bardzo mi się nie chciało sprzątać. Tak bardzo po prostu przytłaczał mnie już ten bałagan przez ostatnie dni. Przez to, jak nieogarnięte jest wszystko w mieszkaniu. A miałam bardzo ciężki tydzień po powrocie z urlopu w pracy i doceniam to tak bardzo, tak bardzo doceniam to, że teraz jest czysto i nie musiałam tego robić ja. Napiszcie teraz wszyscy w komentarzu. E, dziękujemy Dominik. Dziękujemy Dominik, zrobiłeś super robotę, bo jest przeczysto. Podłoga lśni. Słuchajcie. Dobra, ale najgorsze co istnieje to obieranie jajek ugotowanych na twardo albo na miękko. Ja kompletnie nie umiem tego robić. Zawsze odchodzi mi większość jaja. Nigdy te jaja nie są tak dobre, żeby po prostu to dobrze odchodziło. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie jakieś sposoby na to. Czytałam już o gotowaniu jajek z solą, z octem, z sodą. U mnie się to nie sprawdza. Czego nie dodam do wody, te jajka zazwyczaj wyglądają właśnie tak, a trafienie na skorupkę, która idealnie odchodzi od jajka, jest chyba łatwiejsze niż znalezienie jakiejś czterolistnej koniczyny czy trafienie szóstki w lotka, zdecydowanie. I to jest mój bowl, super prosty, dosłownie kilka składników. Jajka bardzo lubię, jest kasza, miała być jaglana, ale wymieniłam sobie na swoją ulubioną, czyli kaszę pęcza. Mamy awokado, paprykę wymieniłam na pomidora i idziemy jeść. Jemy, jemy, jemy.